Łyk charyzmy i lecimy. Wyobraź sobie taką sytuację, że rząd blokuje ci dostęp do systemu bankowego. Co zrobisz? Masz wystarczająco gotówki, kryptowalut, kruszców, aby funkcjonować w tym świecie bez konta bankowego? Ale dlaczego niby rząd miałby zakazać ci korzystania z banku? Proste. Abyś był posłuszny, abyś nie gadał za dużo, abyś nie miał wyboru. Ostracyzm bankowy oraz cyfrowe waluty banków centralnych są zagrożeniem dla naszej wolności. Moim zdaniem jednym z największych zagrożeń nadchodzących lat. Powiesz, teoria spiskowa. Nie stary, to już się dzieje. Wiele osób już dzisiaj doświadcza tej kontroli bankowej. Na razie to tylko dotyczy polityków, wpływowych ludzi, ale w końcu to dotknie każdego z nas. Bo kula śniegowa dopiero nabiera prędkości i jest coraz trudniejsza do zatrzymania. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Przykłady. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku rząd Kanady zablokował strajkującym dostęp do kont bankowych. Pamiętacie te protesty? No właśnie. Dalej. Nigel Farage to angielski polityk, któremu banki zamknęły konta, aby pozbyć się go z U K. Cytuję. Establishment próbuje zmusić mnie do opuszczenia Wielkiej Brytanii, zamykając moje konta bankowe. Nie otrzymałem żadnego wyjaśnienia, dlaczego tak się dzieje. To poważne prześladowania polityczne na najwyższym szczeblu naszego systemu. Jeśli mogą zrobić to mnie, mogą zrobić to również tobie. Tą informacją Farage podzielił się dwudziestego siódmego czerwca. Wczoraj nagrał update, mówiąc, że żaden angielski bank nie chce założyć mu konta. Ten problem w U K nie dotyczy tylko i wyłącznie Nigela, ale również innych członków jego partii. Christina Jordan, kiedy została wybrana do partii, ona i jej rodzina, każdemu członkowi rodziny zamknięto konta we wszystkich bankach, pomimo że byli klientami od trzydziestu lat. Taka sama sytuacja z Henrikiem Nielsenem, wszystkie konta pozamykane. Jeremy Hunt, brytyjski polityk, członek partii konserwatywnej, obecnie kanclerz skarbu, tutaj blokada konta w banku Monzo na razie. Generalnie odcięcie od systemu bankowego, gdzie nie możesz dokonywać płatności, jest maksymalnym ograniczeniem wolności w czasach, gdzie gotówka odchodzi do lamusa. Jeżeli twoje środki cyfrowe zostałyby zablokowane, to co zrobisz? Dokładnie to, co było robione latami przez Stany Zjednoczone, czyli odcinanie swoich przeciwników politycznych od systemu bankowego przez sankcje, teraz schodzi na poziom niżej i jest wycelowane w jednostki, które mają inne zdanie, które są po prostu niewygodne. Możliwe, że ciebie to nie dotyczy. Możliwe, że zgadzasz się z postępowaniem rządu, ale obiecuję ci, że w przeciągu pięciu lat ograniczenia nakładane na społeczeństwo tak zmienią sytuację, że i ty przemyślisz swoje poglądy i nie będziesz już przyjacielsko nastawiony do władzy. Miejmy nadzieję tylko, że nie będzie za późno. Tak jak to ma miejsce na przykład w Chinach. Jeżeli rząd może pozbawić cię dostępu do systemu Bankowego, to nie żyjesz w wolnym kraju. Ostracyzm bankowy, C B D C są tylko częścią cyfrowego więzienia. Do tego zostaną wprowadzone wirtualne dowody, prawa jazdy, paszporty. Wszystkie dokumenty będą w telefonie, który jednocześnie śledzi każdy twój krok. Rząd doskonale będzie wiedział, kto przebywa w siedzibie partii opozycyjnej, kto był na proteście i te osoby będą karane tak samo jak obecnie politycy w U K. A kiedy będzie wprowadzone C B D C, to wszystkie twoje środki finansowe będą mogły zostać zamrożone w każdej chwili. Jeszcze niedawno podczas pandemii były nakładane na nas różne ograniczenia. I takie same restrykcje będą w wypadku nieposłuszeństwa. Nie będziesz mógł wejść do restauracji, transportu publicznego, a samochodem też nie pojedziesz, bo nie będziesz miał jak zapłacić za paliwo na stacji benzynowej. Tak samo będzie kontrolowany internet oraz social media. Social media poza nielicznymi wyjątkami już są skrajnie cenzurowane. Konta niewygodnych twórców są usuwane. Zresztą u nas to dopiero początek nowego systemu. Doskonałym przykładem, do czego to wszystko zmierza, są Chiny, a o Chinach będę mówił w kolejnych odcinkach. I wiecie co? Ta pętla na szyi społeczeństwa będzie się stopniowo zacieśniać, a ludziom będzie coraz bardziej zależało na tym, aby posiadać bitcoina. Niech żyje król! Subskrybuj, lajkuj, nara!